Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Moto Doradca. Dzisiaj jest ze mną kobieta jakże piękna, Gosia Rdest. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Zawsze powtarzam, że kobiety radzą sobie bardzo dobrze za kierownicą i nawet statystyki policyjne to mocno pokazują, że my jako panowie musimy nad tym popracować, że kobiety są bardziej ostrożne, chociaż jak patrzę na jazdę Gosi na torze, to tak trochę mówię, jeszcze muszę się poduczyć trochę tego wszystkiego, ale spoko.
Różnie bywa.
Gosiu, przygotowałem dla Ciebie dzisiaj zestaw jedenastu pytań, jakże trudnych, przyjemnych i pożytecznych. Zacznijmy od pierwszego. Za którym razem zdałaś prawo jazdy? I dlaczego za dziewiątym?
Otóż <laughs> zdawałam prawo jazdy dwa razy, ale nie to, że za drugim razem, tylko dwa razy.
No.
Pierwsze zdawałam B jeden, czyli jak tylko miałam szesnaście lat, jeździłam smartem, pięćset pięćdziesiąt kilo, to to było moje pierwsze prawko.
A.
Zdawałam w Warszawie, także jak dla szesnastolatki z Żyrardowa, takiego małego miasteczka, powiem wam, to przejechanie przez w ogóle rondo, Warszawa, stolica, no było, było wyzwaniem i też bardzo fajną przygodą.
Mhm.
W, w ośrodku w Skierniewicach nie mieliśmy nic takiego jak, jakby jeden możliwości w ogóle przeprowadzenia, przygotowania, wykonania jazd, także no, poranne kursy przed jeszcze pójściem do gimnazjum, wiesz, z tatą o piątej rano, od szóstej do ósmej, tak, tak, to było no, bardzo przyjemne doświadczenie.
Mhm. Mhm. Fajne doświadczenie, nie?
I tam zdawałam i teorię, i praktykę właśnie w Warszawie, na Annopolu, a y, egzamin na B również zdawałam raz, tylko raz na szczęście, w Skierniewicach. Czyli w sumie dwa, ale za każdym razem za pierwszym.
Proszę. Czyli tu nie ma przypadku w tym wszystkim. To jakim jesteś kierowcą w postaci punktów karnych na koncie?
Zerowym. <laughs> Na tę chwilę zerowym, tak?
Ale jak to? <laughs> No nie, no żartuję.
Nie, no można, naprawdę można, ale, ale zdarzało się, zdarzały się jakieś tam drobne wykroczenia, upomnienia.
Aha, można. Mhm. Było coś, ale ja też miałem, ja się nigdy z tym nie kryłem. Różne przeboje w moim życiu bywały, trochę się człowiek po jakimś tam wypadku uspokoił, tak, więc wiesz, nabrał e, gdzieś tam respektu do wszystkiego.
A wiesz, że jeszcze nie miałam wypadku? Mówię Ci szczerze, takiego, na, na torze okej, na torze się rozbijałam po prostu wszędzie.
Ale to jest co innego, obieg zamknięty.
Tak, tak, obie zamknięte. A, a na drodze, no przyznam szczerze, że mam to póki co szczęście, że nigdy do niczego nie, nie doszło.
Właśnie. Ile kilometrów mniej więcej rocznie robisz?
No w tym roku to była dosyć e, rekordowa ilość, bo to były dokładnie osiemdziesiąt trzy tysiące.
osiemdziesiąt trzy tysiące. Gosia mnie przebiła, bo mam tam z siedemdziesiąt parę. No to wiem.
No, osiemdziesiąt trzy, tylko to są traski, wiesz, no jednak jak jadę na zawody do Niemiec, to jest to, no nie wiem, minimum tysiąc sto, tysiąc dwieście w jedną stronę, razy dwa, no to to się automatycznie już robi taki weekendowy wypadzik dwa, dwa i pół tysiąca, także to się zbiera.
Tak. Mhm.
Tych wyjazdów jest troszeczkę, e, są treningi, są weekendy wyścigowe, są też wszelkiego rodzaju eventy, no i życie prywatne, tak.
Wiem. No i życie prywatne też dojazdy, tak, więc...
No i powiem Ci szczerze, że jak jadę tak na zawody, no to jestem zwolennikiem jechania tam samochodem, ponieważ pakuję wszystko, tak? Mam jedną walizkę taką cywilną, drugą, gdzie mam ciuchy wyścigowe, też kask, nie kask, no to się gromadzi, tak.
Mhm. Komfort, komfortowo się czujesz, nie?
A jednak wiesz, jak jedziesz takim Ryanairem czy jakąkolwiek inną linią, to po prostu, no nie, nie ma to absolutnie sensu.
Nie ma to sensu. No właśnie, jakie było twoje pierwsze auto?
Smart.
No, przez to...
Słyszałem na scenie, tak, podsłyszałem.
Tak.
Brabus.
Brabus, był Brabus, stukonny smarcik, mam go oczywiście jeszcze do tej pory.
<laughs>
No tylko z racji na fakt, że to B jeden, zależało mi na B jeden, także stąd też smart, po prostu taka żądza, chęć jeżdżenia, przemieszczania się i, i, i to był smarcik.
Mhm. O proszę. A które auto ze swoich najlepiej wspominasz? Tylko rozdzielmy może motorsport od prywatnych samochodów.
E... Mhm.
I zróbmy jedno i drugie.
Okej. To jeżeli chodzi o, o te moje drogowe samochody cywilne, to będzie to Mini Cooper w wersji John Cooper Works. To jest ta edycja, tak, go-karcik, naprawdę, mimo że no, przednio napędowy, to tak naprawdę po drodze no, wrażenia z jazdy są fenomenalne.
Gokarcik. Gokarcik.
Znaczy, tak jak teraz na co dzień jeżdżę Mercedesem klasy V, czyli prawdziwym rodzinnym minibusem, to no, komfort jazdy jest zupełnie inny, ale jednak tak jak po mieście na jakieś krótkie dystanse, to ten miniak, którego to jest moje drugie auto z kolei i mam je do tej pory, także jestem bardzo sentymentalna, jak widzisz, jest smart, stoi, stoi sobie miniak.
Mhm. Mhm. Proszę. No nie, a ja auta co pół roku zmieniam. Nie, dobra, wstyd w ogóle to.
Co ty, nie, nie, to ja absolutnie nie mogę, nie, ta brytyjska wyścigowa zieleń, jeszcze białe pasy, biały dach, charakterystyczny numer dwa sześć trzy jest, to jest to, nie, oczami wyobraźni, po prostu tak, to jest taki sentymentalny i, i taki troszkę nawet ala pod, y, sportowy, tak, bo to jest ta edycja, teraz są co, dwieście trzydzieści sześć koni ma Works, a ten ma dwieście jedenaście, ta poprzednia generacja, ale super, jestem bardzo, no, uwielbiam miniaka.
Nie, nie, nie. Tak. Dobra, już, już, już to widzę. No. <laughs> Mhm. No. Tak. A co do samochodów z motorsportem związanych?
O, no to poczekaj, zastanówmy się.
Jestem ciekaw.
Był, była T T K, Leon R S trójka, Golf, Honda Civic też była, ale myślę, że jednak zwycięża Audi.
A, a, Audi? <laughs>
Tak, tak, właśnie Audi. No taką wisienką na torcie był mój start w Barcelonie, gościnny start w barwach Olimp Racing za kierownicą właśnie R osiem w specyfikacji G T trzy, no to to jest takie auto, najmocniejsze auto, najbardziej przyczepne, takie najbardziej wyścigowe.
Mhm.
Tak,
Jakie to ma parametry w tym momencie?
G T cztery, coś koło tego, tak wiesz, może, może troszeczkę więcej, nie?
sto, sto dwanaście koni, coś tam kojarzę? <laughs>
Jakieś, nie wiem, pięć czy sześć razy tyle, także jest wrażenie, ale powiem Ci, no okej, moc to jedno, ale fakt, jaką możesz prędkość przewieźć przez zakręt, nawet porównując to do G T cztery, no bo w G T cztery mam też sporo doświadczenia i, no i na pewno jestem szybsza niż w porównaniu do, do, do G T trzy, ale G T cztery ma, czujesz jakby, jakby każde z kół pracowało osobno, jest to zdecydowanie bardziej miękkie auto, podczas gdy G T trzy, jakby G T cztery tak wiesz, tak pracuje, a G T trzy to jest taka po prostu jedna sztywna, stabilna płyta.
No. Mhm. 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 Jej, z, z jaką ty pasją to opowiadasz? To jest takie po prostu aż zacięcie w tym, no.
No bo no sama jazda tym była tak, no naprawdę czymś niewiarygodnym.
Żyjesz tym, no.
Szczerze, jak wsiadałam do tego auta, to miałam pewne obiekcje, jak pójdzie, jak to będzie, czy jest duża różnica między G T cztery. No i była różnica spora, ale udało mi się jakby z treningu na trening, z kółka na kółko tą, tą barierę tutaj gdzieś ją zacierać i finalnie skończyłam nawet na trakcji. No, trakcja była na dwójce z dziesięciu, a A B S był na jedynce też z dziesięciu.
A powiedz mi o swojej takiej najciekawszej przygodzie motoryzacyjnej. Wiem, że masz ich pewnie całe mnóstwo. Jest coś takiego szczególnego w twoim życiu, czy to jest taki splot jakichś zdarzeń?
No, generalnie powiem Ci, jest taki zdecydowanie splot zdarzeń, strasznie dużo się na torze dzieje, ale z takich Rzeczy, które tak pamiętam, bardzo mi się mocno wryły w pamięć, bo to było naj, najmocniejsze do tej pory zdarzenie, to było to, jak złamałam nogę.
Aha.
Jest to może przykre, ale złamałam nogę.
O, i jeździć nie można.
No, smutek.
<laughs>
Nie można, ale i tak jechałam. I dojechałam czwarta. Złamałam nogę podczas kwalifikacji w Zandvoort, walcząc o, o top trzy, tak, bo, bo wiedziałam, że brakuje mi tam dyszki, no i pojechałam jedno okrążenie za dużo, tor był mokry, na trzecim zakręcie wypluło mnie delikatnie przodem, pojawiła się podsterowność, najechałam na tarkę, w której w rowkach właśnie była woda, obróciło mnie, uderzyłam w ścianę i tak jakby to jest stopa, no to piąta kość śródstopia mi pękła.
Proszę. Mhm. Mhm. I to, I to jest ta ambicja kobieca. To jest to, to jest to, czego czasem facet nie jest w stanie zrozumieć.
Jest.
No.
Tak, no i ujechałam ten wyścig, wtedy absolutnie nie zgodziłam się na żadne badania, bo jak poszłam na badanie, no to wiadomo, by mnie nie dopuścili, bo no coś by było tak, tak, absolutnie nie byłoby możliwości startu.
Mhm. Nie można, wiem. B K wszystko byłoby. <laughs>
No i, no i tak, była złamana stopa, ale no i tak wystartowałam, dojechałam czwarta, potem już sezon no nie przebiegł tak po mojej myśli, bo, no bo jednak ciężko jest ten proces rekonwalescencji skrócić do tego minimum i no i później jakby te całe mięśnie też troszeczkę się wy, wytraciły, regeneracja i no i skończyłam zamiast na, walczyłam o pierwsze miejsce w mistrzostwach wtedy i skończyłam na szóstym.
Mhm. Wiem, to regeneracja potrzeba czasu, no oczywiście. Aha.
Także tak, ale i tak, tak, pierwsza tutaj dyszka, także dobrze.
A, nie jest źle. Dobra. Jakie auto swoje wspominasz najgorzej?
Najgorzej.
To są trudne pytania, no.
Poczekaj, to muszę się skoncentrować. Wiesz co, nie, nie mam auta, które wspominam naj, najgorzej. W zasadzie jak no, z samochodami związuję się, no nie na pół roku, nie na rok, a tak bardziej w okolicach trzech, czterech, tak, trzech lat.
Mhm.
Także lecąc po kolei, no to był, był Smart, był Mini, był e, C L A w Shooting Brake'u i teraz kolejny, znaczy Mini cały czas jest, C L A faktycznie już poszedł w zapomnienie, pieszczotliwie mówiłam na niego trumną, a teraz jeszcze karawanem dla odmiany, bo wiesz, czarną V-klasą.
No. Mhm. Mhm. No wiem, fałka.
Także powiem Ci, no najmniej może sentymentalnie podchodzę do, do tego C L A, bo no nie wiem, bo trochę oszukało mnie to, że jest to, wiesz, niby to mercedesowe kombi, a nie było tak tam dużo miejsca, dlatego przerzuciłam się na to
Nie, ja przez jakiś czas jeździłem shooting brake'iem Cela i przyznam szczerze, że bagażnik jest taki, no, ta linia się wydaje, że jest duża, że, że to auto jest długie, ale tam szału, szału to nie robiło, nie?
bardzo pozostawiający wiele do życzenia, nie? Jednak to ścięcie jest takie, tak, tak. Jednak jak przychodzi to do czego, to, to nie.
Więc i w środku też czuć, że jest dosyć, no ale to jest na takiej klasie gdzieś tam budowane. Jakbyś miała wybierać napęd na przód, na tył, cztery na cztery, chociaż znowu sobie chyba sam odpowiem na to pytanie.
Wiesz co, ja, ja w tym momencie tył.
<laughs> No.
W tym momencie tak, zdecydowanie, no zdecydowanie tył.
Tył.
Nawet pod kątem takim wyścigowym bardzo byłam długo związana z przodem, także nie wiedziałam, co to znaczy piękno samochodu z napędem na tył, ale jakby teraz no zdecydowanie bardziej tak rasowo, bardziej wyścigowo.
Mhm. Mhm. No.
Ten przód jednak, no fakt, że ten przód pluje, że tak wyjeżdża, że jest taki, wiesz, okropnie.
No ta podsterowność wychodzi czasem, nie? To jest...
I tak naprawdę no jest tylko i wyłącznie jeden objaw w samochodzie z napędem na przód, że jest to właśnie ten wyjeżdżający przód, tak?
Mhm. Tak.
I po prostu musisz się nauczyć z tym, z tym żyć, jakoś to opanowywać, inaczej prędkość w zakręcie, tak?
Inaczej prędkość w zakręcie utrzymujesz też, no.
Inny w ogóle sposób hamowania, że tak się dohamowujesz bardziej, no nawet nie na wprost, ale bardziej tak do zakrętu, żeby jak najbardziej zmusić go do przekrzywienia się, wykonania tego zakrętu i ograniczenia plującego przodu, ale, ale i tak to się dzieje.
Mhm.
Także w, no teraz z perspektywy czasu, jak jeszcze w tym roku nawet jeździłam w Mistrzostwach Polski w Leonem i przesiadałam się z, Z R osiem do Leona, z Leona do R osiem, no to większy, tak, przestawić się trzeba było, ale większy uśmiech na twarzy miałam, jak wracałam do R osiem.
Mhm. Trzeba się trochę przestawić. No.
Chociaż fakt, że tak zmieniałam te samochody, na pewno sprawił, że stałam się w tym roku kierowcą takim bardziej wszechstronnym, bardziej uniwersalnym, bo no, wymagało to naprawdę szybkiej, szybkiej adaptacji.
Mhm.
Tak jak do Leona jeszcze nie, no bo podczas W S M P mamy więcej tych treningów, tak w R osiem mamy tylko, nie, mamy dwa wyjazdy, przepraszam, dwa treningi są i, i jedna czasówka, także to też nie jest dużo, no bo treningi też dzielimy na dwóch kierowców, czyli jedziemy po pół każdego z treningów.
Mhm. Mhm. Słyszałem wczoraj o pewnej historii. <laughs>
Tak, no.
Jeszcze do niej kiedyś pewnie wrócimy. E, tak, tak.
Mój teammate, o tym mówisz, tak? O tym teammate, no.
E, nie chodzi mi o teraz mi o motorsport, bardziej o cywilną jazdę. Diesel czy benzyna? Czy masz V-klasę? <laughs>
Eee, diesel. No, jest to diesel, jest to diesel. I jednak jak na długi dystans, no V-ka jest takim samochodem moim codziennym. Miniak teraz jest, ale bardziej pod piąteczką sobie.
Aha. I V-ką na co dzień jeździsz, tak?
Tak, tak.
To jest takie twoje auto, że sobie jedziesz w Warszawie i parkujesz, tak?
Tak, i wygląda to przekomicznie. I ja też po prostu ile razy normalnie cenzuralne i niecenzuralne słownictwo leci z moich ust, bo, no bo jednak zjeżdżać, tak, tak, dokładnie tak jest, dokładnie tak jest.
Aha. Wiem. Półtora miejsca potrzeba, no. No tak ze Smarta przesiąść się na V-kę, to tak ze trzy Smarty w poprzek, nie?
To jest, jest wyzwanie.
No.
Tym bardziej, że teraz mama swoje zagrała mi nosi, bo ona sobie kupiła Smarta tej nowej generacji, także jak jedziemy do Warszawy, no to wiesz, ona Smartem, ja V-klasą i tak, ma przewagę w tym momencie, tak.
Aha. I jest problem. <laughs> Zależy dla kogo. Powiedz mi jedno, jesteś od wielu, wielu lat związana, jak nie od zawsze, z motorsportem, z motoryzacją. A jakby nie było u ciebie tej motoryzacji, to co jest taką twoją pasją, co mogłoby się stać twoim życiem?
Nic.
<laughs> Dziękuję.
Mówię ci serio, po prostu nic.
<laughs> To jest to po prostu.
Słuchaj, ja uświadomiłam sobie całkiem niedawno, że w przyszłym roku, w dwa tysiące dziewiętnastym, będzie moje dziesięciolecie właśnie w motorsporcie.
Przecież od kartingu, ile lat temu już, no.
Od kartingu, no to dokładnie będzie dziesięć lat. Zaczynałam w dwa tysiące dziewiątym i no w tym momencie jest to całe moje życie, że nie wyobrażam sobie, jakby no nic nie robię lepiej poza, poza ściganiem się. Także to jest moja pasja, coś, czym się realizuję i jakby przemieszczenie mnie w inną przestrzeń, nie, nie wyobrażam sobie.
Rewelacja. Tu, tu taka pasja dzisiaj epatuje z tego miejsca, że aż normalnie jeszcze bardziej mi się udziela. <laughs> Więc Gosiu, to była taka krótka lista pytań, tak żeby nie tylko gadać typowo o motorsporcie, jeszcze pewnie będzie i okazja o tym porozmawiać.
Może na torze jakoś, uda się zaprosić, wiesz, wpadniesz, zobaczysz.
O, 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 coś pojeździmy trochę.
No.
Coś tam ostatnio wydachowałem na torze, spoko. <laughs> Poprawimy. No. <laughs> Okej, dziękuję Ci serdecznie za spotkanie, a z Wami się żegnam i póki co pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Hej!